W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku z tego krzyża <clears throat> krwawił, ludzka krew ciekła z tego krzyża przez dziesięć lat. To jest to w Słupsku, w tym kościele, w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej w Słupsku. Tutaj zdarzył się największy cud, jaki jest możliwy. I ten krzyż do dzisiaj tutaj jest. Pan Jezus nie może zrobić większego cudu. Ten krzyż obecnie jest tutaj w kościele. Krwawił przez dziesięć lat. <clears throat> Poprzednio stał przed kościołem, został przeniesiony do kościoła, do kruchty kościelnej. Kościół Mariacki. <clears throat> Nie można zrobić większego cudu niż ten, który został uczyniony, gdzie krew ludzka ciekła z krzyża przez dziesięć lat. Krzyż przypominał dokładnie, jakby przed chwilą krzyżowano człowieka. Miejsce, gdzie wypływała krew, był, było z miejsca, gdzie są nogi Pana Jezusa. Są miejsca, gdzie są nogi. Miał wyraźny przód. Wyglądał dokładnie, jak przed chwilą ukrzyżowano człowieka. I to po dwóch tysiącach lat. Największy cud, jaki Pan Jezus może dla nas zrobić, pokazać nam krzyż po dwóch tysiącach lat. Większego cudu dla nas zrobić już nie można, bo dalej to już pokazanie anioła lub Matki Bożej lub samego Pana Jezusa. No ale wówczas to już nie ma wiary. Wówczas jest wiedza. W laboratoriach stwierdzono, że jest to ludzka krew. W słupskich laboratoriach. Takie niesamowite cuda dla nas robi Pan Jezus, abyśmy uwierzyli.